Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Czyta Łukasz Rosiak. Rozdział dwunasty. Zmiana Konstytucji. Artykuł dwieście trzydziesty piąty. Ustęp pierwszy. Projekt ustawy o zmianie Konstytucji może przedłożyć co najmniej jedna piąta ustawowej liczby posłów, Senat lub Prezydent Rzeczypospolitej. Ustęp drugi. Zmiana Konstytucji następuje w drodze ustawy uchwalonej w jednakowym brzmieniu przez Sejm i następnie w terminie nie dłuższym niż sześćdziesiąt dni przez Senat. Ustęp trzeci. Pierwsze czytanie projektu ustawy o zmianie Konstytucji może odbyć się nie wcześniej niż trzydziestego dnia od dnia przedłożenia Sejmowi projektu ustawy. Ustęp czwarty. Ustawę o zmianie Konstytucji uchwala Sejm większością co najmniej dwóch trzecich głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów oraz Senat bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby senatorów. Ustęp piąty. Uchwalenie przez Sejm ustawy zmieniającej przepisy rozdziałów jeden, dwa lub dwanaście Konstytucji może odbyć się nie wcześniej niż sześćdziesiątego dnia po pierwszym czytaniu projektu tej ustawy. Ustęp szósty. Jeżeli ustawa o zmianie Konstytucji dotyczy przepisów rozdziału jeden, dwa lub dwanaście, podmioty określone w ustępie pierwszym mogą zażądać w terminie czterdziestu pięciu dni od dnia uchwalenia ustawy przez Senat przeprowadzenia referendum zatwierdzającego. Z wnioskiem w tej sprawie podmioty te zwracają się do marszałka Sejmu, który zarządza niezwłocznie przeprowadzenie referendum w ciągu sześćdziesięciu dni od dnia złożenia wniosku. Zmiana Konstytucji zostaje przyjęta, jeżeli za tą zmianą opowiedziała się większość głosujących. Ustęp siódmy. Po zakończeniu postępowania określonego w ustępie czwartym i szóstym marszałek Sejmu przedstawia prezydentowi Rzeczypospolitej uchwaloną ustawę do podpisu. Prezydent Rzeczypospolitej podpisuje ustawę w ciągu dwudziestu jeden dni od dnia przedstawienia i zarządza jej ogłoszenie w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej. Rozdział trzynasty. Przepisy przejściowe i końcowe. Artykuł dwieście trzydziesty szósty. Ustęp pierwszy. W okresie dwóch lat od dnia wejścia w życie Konstytucji Rada Ministrów przedstawi Sejmowi projekty ustaw niezbędnych do stosowania Konstytucji. Ustęp drugi. Ustawy wprowadzające w życie artykuł sto siedemdziesiąty szósty ustęp pierwszy w zakresie dotyczącym postępowania przed sądami administracyjnymi zostaną uchwalone przed upływem pięciu lat od dnia wejścia w życie Konstytucji. Do, te, do czasu wejścia w życie tych ustaw obowiązują przepisy dotyczące rewizji nadzwyczajnej od orzeczeń Naczelnego Sądu Administracyjnego. Artykuł dwieście trzydziesty siódmy ustęp pierwszy. W okresie czterech lat od dnia wejścia w życie Konstytucji w sprawach o wykroczenia orzekają kolegia do spraw wykroczeń przy sądach rejonowych, przy czym o karze aresztu orzeka sąd. Ustęp drugi. Odwołanie od orzeczenia kolegium rozpoznaje sąd. Artykuł dwieście trzydziesty ósmy ustęp pierwszy. Kadencja konstytucyjnych organów władzy publicznej i osób wchodzących w ich skład, wybranych lub powołanych przed wejściem w życie Konstytucji, kończy się z upływem okresu ustalonego w przepisach obowiązujących przed dniem wejścia w życie Konstytucji.
Ustęp drugi. W przypadku, gdy przepisy obowiązujące przed dniem wejścia w życie Konstytucji nie ustalały tej kadencji, a od dnia wyboru lub powołania upłynął okres dłuższy niż ustalony przez Konstytucję, kadencja konstytucyjna organów władzy publicznej lub osób wchodzących w ich skład upływa po roku od dnia wejścia w życie Konstytucji. Ustęp trzeci. W przypadku, gdy przepisy obowiązujące przed dniem wejścia w życie Konstytucji nie ustalały tej kadencji, a od dnia wyboru lub powołania upłynął okres krótszy niż ustalony przez Konstytucję dla konstytucyjnych organów władzy publicznej lub osób wchodzących w ich skład, czas, w którym organy te lub osoby pełniły funkcje według przepisów dotychczasowych, wlicza się do kadencji ustalonej w Konstytucji. Artykuł dwieście trzydziesty dziewiąty ustęp pierwszy. W okresie dwóch lat od dnia wejścia w życie Konstytucji orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego o niezgodności z Konstytucją ustaw uchwalonych przed dniem jej wejścia w życie nie są ostateczne i podlegają rozpatrzeniu przez Sejm, który może odrzucić orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego większością dwóch trzecich głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Nie dotyczy to orzeczeń wydanych w następstwie pytań prawnych do Trybunału Konstytucyjnego. Ustęp drugi. Postępowanie w sprawach o ustalenie przez Trybunał Konstytucyjny powszechnie obowiązującej wykładni ustaw wszczęte przed wejściem w życie Konstytucji podlega umorzeniu. Ustęp trzeci. Z dniem wejścia w życie Konstytucji uchwały Trybunału Konstytucyjnego w sprawie ustalenia wykładni ustaw tracą moc powszechnie obowiązującą. W mocy pozostają prawomocne wyroki sądu oraz inne prawomocne decyzje organów władzy publicznej podjęte z uwzględnieniem znaczenia przepisu ustalonego przez Trybunał Konstytucyjny w drodze powszechnie obowiązującej wykładni ustaw. Artykuł dwieście czterdziesty. W okresie roku od dnia wejścia w życie Konstytucji ustawa budżetowa może przewidywać pokrywanie deficytu budżetowego przez zaciąganie zobowiązań w Centralnym Banku Państwa. Umowy międzynarodowe ratyfikowane dotychczas przez Rzeczpospolitą Polską na podstawie obowiązujących w czasie ich ratyfikacji przepisów konstytucyjnych i ogłoszone w Dzienniku Ustaw uznaje się za umowy ratyfikowane za uprzednią zgodą wyrażoną w ustawie i stosuje się do nich przepisy artykułu dziewięćdziesiątego pierwszego Konstytucji, jeżeli z treści umowy międzynarodowej wynika, że dotyczą one kategorii spraw wymienionych w artykule osiemdziesiątym dziewiątym ustęp pierwszy Konstytucji. Ustęp drugi. Rada Ministrów w ciągu dwóch lat od wejścia w życie Konstytucji przedstawi Sejmowi wykaz umów międzynarodowych zawierających postanowienia niezgodne z Konstytucją. Ustęp trzeci. Senatorowie wybrani przed dniem wejścia w życie Konstytucji, którzy nie ukończyli trzydziestu lat, zachowują swoje mandaty do końca kadencji, na którą zostali wybrani. Ustęp czwarty. Połączenie mandatu posła lub senatora z funkcją lub zatrudnieniem, których dotyczy zakaz określony w artykule sto trzecim, powoduje wygaśnięcie mandatu po upływie miesiąca od dnia wejścia w życie Konstytucji, chyba że poseł albo senator wcześniej zrzeknie się funkcji albo ustanie zatrudnienia. Ustęp piąty. Sprawy będące przedmiotem postępowania ustawodawczego albo przed Trybunałem Konstytucyjnym bądź Trybunałem Stanu, a rozpoczęte przed wejściem w życie Konstytucji, są prowadzone zgodnie z przepisami konstytucyjnymi obowiązującymi w dniu rozpoczęcia sprawy. Ustęp szósty.
W okresie dwóch lat od dnia wejścia w życie Konstytucji Rada Ministrów ustali, które z uchwał Rady Ministrów oraz zarządzeń ministrów lub innych organów administracji rządowej podjęte lub wydane przed dniem wejścia w życie Konstytucji wymagają stosownie do warunków określonych w artykule osiemdziesiątym siódmym ustęp jeden i artykule dziewięćdziesiątym drugim Konstytucji zastąpienia ich przez rozporządzenia wydane na podstawie upoważnienia ustawy, której projekt w odpowiednim czasie Rada Ministrów przedstawi Sejmowi. W tym samym okresie Rada Ministrów przedstawi Sejmowi projekt ustawy określającej, które akty normatywne organów administracji rządowej wydane przed dniem wejścia w życie Konstytucji stają się uchwałami albo zarządzeniami w rozumieniu artykułu dziewięćdziesiątego trzeciego Konstytucji. Ustęp siódmy. Obowiązujące w dniu wejścia w życie Konstytucji akty prawa miejscowego oraz przepisy gminne stają się aktami prawa miejscowego w rozumieniu artykułu osiemdziesiątego siódmego ustęp drugi Konstytucji. Artykuł dwieście czterdziesty drugi. Tracą moc. Ustęp pierwszy. Ustawa konstytucyjna z dnia siedemnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o wzajemnych stosunkach między władzą ustawodawczą i wykonawczą Rzeczypospolitej Polskiej oraz o samorządzie terytorialnym. Ustęp drugi. Ustawa konstytucyjna z dnia dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o trybie przygotowania i uchwalenia Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł dwieście czterdziesty trzeci. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej wchodzi w życie po upływie trzech miesięcy od dnia jej ogłoszenia.